Szanowni Państwo, uroczystości grudnia 70 w Szczecinie. Komunistyczna władza zamordowała młodych, w głównej mierze młodych ludzi. My o tym pamiętamy, będziemy pamiętać, będziemy o tym przypominać.
Zobacz, że nie trzeba mieć żadnych poprawek. Trzeba, trzeba. Nie trzeba. Do 250 gramów.
3 lata temu zginęło 11 osób. Zostali zamordowani, bo ośmielili się podnieść rękę na władzę. Naszym obowiązkiem jest o nich pamiętać, a wiedzę o rewolcie grudniowej i tym miejscu przekazywać kolejnemu pokoleniu Szczecinian. Szanowni Państwo, na początek uroczystości zostanie odtworzony hymn Stowarzyszenia Grudzień 70, Styczeń.